Witam Państwa na e, obiektach e, Rolniczego Zakładu Doświadczalnego w Minikowie. Na początek nakreślę sytuację opadową, która wystąpiła w maju. I tak średnie opady dla miesiąca maja w sezonie wegetacyjnym wynoszą pięćdziesiąt milimetrów dla tego regionu, a na tym obiekcie dzięki pomiarowi opadu atmosferycznego w stacji meteorologicznej w Ośrodku Doradztwa Rolniczego zanotowaliśmy następujące opady. W pierwszej dekadzie maja czternaście milimetrów, w drugiej dekadzie maja dwanaście i w trzeciej dekadzie dziewięć. Widzicie Państwo, że sumaryczna ilość wody, która w tym miesiącu spadła, jest trzydzieści sześć milimetrów, także mamy deficyt czternastu milimetrów. No, co w tej sytuacji zrobić? Oczywiście musimy ten deficyt uzupełnić poprzez w naszym przypadku uzupełniające nawadnianie. Rozpoczęliśmy cykl nawodnieniowy wczoraj, wcześniej diagnozując zapas wody łatwo dostępnej w glebie przy użyciu techniki T D R. Tutaj widzicie Państwo przyrząd, tak zwany Field Scout, którym mierzymy wilgotność gleby w procentach objętościowych na różnych miąższościach. Na miąższości dwunastu centymetrów i na miąższości dwudziestu centymetrów. Przyrząd bardzo przydatny, bardzo szybko, w ciągu kilku sekund diagnozujemy, oceniamy wilgotność gleby i w oparciu o odczyt możemy podać, zdecydować, jaką dawkę wody pojedynczą podać dla konkretnego gatunku. E, oceniliśmy, że zawartość wody jest gdzieś na poziomie sześćdziesięciu procent P P W, także zdecydowaliśmy o rozpoczęciu pojedynczego nawodnienia. Nawadniamy dawką dwudziestu pięciu milimetrów na całą, na całym obiekcie doświadczalnym, na wszystkie, wszystkie rośliny. Jak Państwo wiecie, jeżeli chodzi o rośliny Wszystkie gatunki praktycznie znajdują się, w, weszły w fazę wysokiego zapotrzebowania na wodę. Także tutaj za mną rzepak, który już jest po fazie kwitnienia, w fazie formowania łuszczyn. Zboża już pełne kłoszenie. Jeżeli chodzi o oziminy, tak, w przypadku zbóż jarych, no mamy już w, we wchodzenie w strzelanie w źdźbło. Także większość gatunków ma już podwyższone zapotrzebowanie na wodę i my uzupełniamy ten niedobór wody deszczownią, tak, poprzez deszczowanie. Widzicie Państwo za mną deszczownię mostową. Ostatnio mówiłem o tym, że ta deszczownia była w fazie składania, na dzień dzisiejszy już działa. Deszczownia mostowa z systemem V R I, czyli z możliwością zmiennej, podawania zmiennej dawki wody. Na dzień dzisiejszy jest to z najnowocześniejsza deszczownia w Polsce, deszczownia liniowa. Jeżeli chodzi o uniwersytety, jedyna, która, jedyna taka deszczownia w posiadaniu uniwersytetu w Polsce. Cykl nawodnieniowy skończy się jutro w południe i później będziemy się zastanawiać, co zrobić dalej.